Cześć! Dzisiaj zabieram Was na Pag, miejsce, które wymyka się tradycyjnym definicjom. Bo co widzisz przed oczami, myśląc o typowej śródziemnomorskiej wyspie? Większość z nich kusi nas błękitną, czystą wodą, ogrodami oliwnymi czy cyprysami i piniami. Pag zatem będzie w sporej części totalnym zaprzeczeniem takiej wizji. To wyspa słynna przede wszystkim ze swojego surowego, wręcz księżycowego, czy też marsjańskiego krajobrazu. Oraz klubowego życia nocnego, ale to tak na marginesie. W tym materiale dowiemy się, w czym Pag dorównuje Nowej Zelandii.
Postaramy się wspólnie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego pomimo niesprzyjających warunków naturalnych ludzie jednak postanowili się tutaj osiedlić.
Wyjaśnimy też sobie, dlaczego na Pagu czas jest w punkt oraz gdzie rośnie drzewo pamiętające czasy Cezara i Jezusa. Ale to nie wszystko. O Pagu można opowiadać na tyle długo, że powstaną łącznie aż trzy odcinki. Bez dalszego przedłużania zaczynamy. Zamieszkaliśmy w Novalji, mieście bankomatów i jak się dopiero dowiedziałem na miejscu, też imprez. A wieczorem na głównej ulicy słychać właściwie tylko język niemiecki. Ten temat zostawmy sobie na sam koniec.
Opowieść o wyspie należy zacząć przede wszystkim od powiedzenia sobie, że historia tej wyspy jest pisana górami, wiatrem, morzem i solą. A więc wszystko wynika tylko i wyłącznie z uwarunkowań geograficznych. W telegraficznym skrócie. Masy suchego i zimnego powietrza nadciągają z głębi Chorwacji i przedostają się przez góry, które widać za mną, aby następnie z wielkim impetem uderzyć w stronę morza. I tych wiatrów nie można bagatelizować, bo sto kilometrów na godzinę to jest taka normalna wartość tychże wiatrów, a dwadzieścia czy trzydzieści lat temu rekord wyniósł nawet trzysta kilometrów na godzinę. Wiatr wieje na tyle mocno, że doprowadza nawet do zamknięcia jedynego mostu, który łączy wyspę z lądem.
Wraz z porywami wiatru uderzającymi o wyspę na ląd przenoszone są krople słonej wody, utrudniające rozrost bujnej roślinności. Wikipedia serwuje nam taki obrazek. Przede wszystkim ta część wyspy, która jest narażona bezpośrednio na podmuchy wiatru, przypomina księżycowy krajobraz.
Niestety do tego, że ta ziemia się tutaj wyjałowiła, przyczynił się również i człowiek. Ale w szczegółach opowiem wam o tym w nieco innym miejscu.
Czas ruszyć się, przyjrzeć z bliska tym słynnym nagim skałom. Przygotowano trasę turystyczną w kilku wariantach pod chwytliwą nazwą Życie na Marsie. Miejscowi zapewniają, że można na niej doświadczyć uczucia nie z tej ziemi. Chociaż nie ma konsensusu, czy chodzi o krajobraz księżycowy, czy też marsjański. Ale żeby zachować porządek tematyczny, trasy piesze i rowerowe w tym odcinku potraktujemy pobieżnie. Pełną relację zostawiając sobie na kolejną okazję, gdzie też powiemy sobie, czy rower na Pagu to w ogóle dobry pomysł.
Zmieńmy jednak na moment krajobraz i do białych skał dodajmy nieco zielonej roślinności.
W końcu znalazłem na tej wyspie jakieś miejsce, gdzie mogę mówić bez okularów przeciwsłonecznych. Tylko szkoda, że nie mam wam nic do przekazania.
Nie no, żartuję. Przecież zawsze mam coś do powiedzenia.
Stojąc na pobliskim szczycie trzysta metrów wyżej, wśród skał, trudno sobie wyobrazić, żeby ta okolica mogła kiedyś wyglądać inaczej. Ten uroczy las dębowy to właściwie jeden z ostatnich żywych dowodów na dawne dzieje wyspy. Pag przed kilkoma stuleciami wyglądał kompletnie inaczej i porastało go właśnie taki las jak ten za mną. W czasach Republiki Weneckiej wycięto w pień praktycznie cały drzewostan na wyspie. Gleba została odsłonięta i narażona na wiatr. W konsekwencji doszło do jej erozji, a roślinność już nigdy nie miała okazji odrodzić się do swojego pierwotnego stanu.
Na tym niewielkim obszarze żyje dość sporo gatunków zwierząt. Między innymi jeż, królik, lis, mysz, łasica, kuna,
Lis, wilk, kuna.
jaszczurka. Ale i bardziej egzotyczne dla nas jak szakal czy wąż poskok. Zresztą węży nie brakuje też i w pozostałej części wyspy. Widzieliśmy je co najmniej kilka razy, ale niestety ani razu nie udało mi się ich złapać na taśmie.
Trzeba przyznać, że można poczuć się przez moment jak w domu. W lesie pełnym dębów. O proszę.
God Perun.
O, nasz Bóg. Nasz słowiański Bóg, no właśnie. Czyli mieliśmy wspólną mitologię. Taka mała ciekawostka. Jest po polsku. A byłem dzisiaj, drodzy Państwo, w punkcie informacji turystycznej w Novalji i są, no jest wiele różnych materiałów reklamowych, marketingowych, dużo ulotek. Nawet, wiadomo, po słoweńsku, po chorwacku, po niemiecku, po włosku, po angielsku, nawet po czesku, a po polsku nic. Za to napis, wtem wzbrojony, jak najbardziej po polsku się znalazł.
Tymczasem ja ruszam dalej na obiecany południk, bo to już najwyższy czas zrobić sobie małą pogadankę o czasie.
Czas na kącik geograficzny. W tym miejscu, w tym konkretnym miejscu mamy do czynienia z południkiem szczególnym. Nie tylko dlatego, że to jest okrągła liczba, południk numer piętnaście, ale dlatego, że jest powiązana z naszymi zegarkami. Zauważcie, że równik to okrąg, a więc można go opisać kątem trzysta sześćdziesiąt stopni. Doba z kolei ma dwadzieścia cztery godziny. A zatem umownie można powiedzieć, że każda godzina na całej kuli ziemskiej zaczyna się co piętnaście stopni, poczynając od zera, czyli południka Greenwich. Czyli w tej chwili stojąc dokładnie na tej linii, jestem przesunięty dokładnie o równą godzinę, o równe sześćdziesiąt minut co do sekundy w stosunku do Londynu. No ale wiadomo, oczywiście strefy czasowe nie zależą tylko od geografii, od położenia na kuli ziemskiej, ale przede wszystkim od rządzących. Akurat y, Chorwacji czy Polski to nie dotyczy, ale już na przykład Francji tak. Leży bezpośrednio na południe od Wielkiej Brytanii, a więc powinna mieć ten sam czas z Anglią, a jednak należy do naszej strefy czasowej. A dlaczego tak jest i kto do tego doprowadził, to już sprawdźcie sami. Nie spodziewacie się tego nazwiska. A w związku z tym, że dokładnie jestem na środku tej strefy czasowej,
Od października do marca, gdy Chorwacja używa czasu zimowego, słońce znajduje się najwyżej na niebie dokładnie w południe, co do sekundy.
Gdybyście chcieli szukać piętnastego południka w Polsce, znajdziecie go w okolicach Zielonej Góry czy Szczecina. Przyznaję, z tym jedynym lasem na całej wyspie to wcześniej nieco naciągnąłem. Na drugim końcu wyspy znajduje się jeszcze stary gaj oliwny. W końcu to też swego rodzaju las, chociaż całkiem inny od tego, czego możemy doświadczyć w Polsce.
Na samym kraniuszku, krańcu wyspy Pag, taki długi półwysep z dwadzieścia kilometrów ma jeszcze, na którego końcu jest malownicza miejscowość Lun. Znajduje się tutaj ponad osiemdziesiąt tysięcy drzew oliwnych, z czego kilkaset ma nawet ponad tysiąc dwieście lat w swojej metryczce, a według ostatnich badań jedno z nich ma nawet ponad dwa tysiące lat. W ogóle tak mnie naszło na myśl, że skoro to jest osiemdziesiąt tysięcy drzew oliwnych, to znaczy, że ich jest tutaj dziesięć razy więcej niż ludzi na tej wyspie. Sporo. O nie, patrzcie. Important olive trees. Patrzcie się, że co, że te tutaj są unimportant? Ktoś pomyślał w ogóle o nich? Jest teraz smutno.
A tu proszę się nie śmiać. Luńska czipka, czyli koronka z lun. To nawiązanie do tak zwanych paskich koronek.
I zamówisz, tam w środku może być owca. Ja się nie boję, idę i sprawdzam. Nie ma łowcy. Jest za to jakieś pomieszczenie. Jakiś jednoizbowy budynek. No ale wygląda jak wygląda. Jakiś domek pasterski.
Wszyscy się męczymy w pełnym słońcu, ale udaje nam się wreszcie znaleźć cień pod główną atrakcją okolicy. Drzewem mającym rzekomo dwa tysiące lat.
Tak prawdę powiedziawszy, to to drzewo wygląda jak dwa albo trzy naraz, nie? Jedno po lewej, drugie na środku i trzecie po prawej. A to rzekomo jedno drzewo, które ma swoje lata. Ciekawe, co takiemu drzewu się śpiewa, bo chyba nie sto lat.
Trzeba przyznać, że Pag już dwa tysiące lat temu był znany z produkcji oliwy. Ceniona była nawet w starożytnym Rzymie. I wcale nie jest to ściema lokalnej organizacji turystycznej.
Ani żadne hasło marketingowe. Faktycznie tak było. I są na to dowody. Otóż w pierwszym wieku naszej ery pewien Rzymianin imieniem albo o pseudonimie Apicjusz napisał pierwszą znaną książkę kucharską. Jest tam wzmianka właśnie o oliwie z regionu Pag.
Skoro już jesteśmy przy kulinariach, to trzeba przyznać, że praktycznie żadna potrawa nie jest w stanie obyć się bez soli. A tak się składa, że bardzo duża liczba dni słonecznych, oczyszczający wiatr oraz krystalicznie czyste wody Adriatyku sprawiają, że Pag to miejsce wręcz idealne, aby pozyskiwać stąd wodę z soli morskiej. Tfu! Aby pozyskiwać tą sól z wody morskiej. I faktycznie produkcja jej trwa tutaj od setek lat, a być może nawet od czasów starożytnych Rzymian. W dwudziestym pierwszym wieku produkcję nieco unowocześniono, ale nadal odbywa się ona w tym samym miejscu. A fabryka za mną to właśnie największy producent soli w całej Chorwacji. Zasada produkcji jest całkiem prosta. Woda po prostu zalewa przygotowane pola, a słońce i wiatr szybko robią swoje. Woda wyparowuje, a sól zostaje. Paska sól nie tylko charakteryzuje się tym, że jest naprawdę czysta, ale zawiera w sobie dużo minerałów.
Jest jeszcze jeden zaskakujący efekt współpracy tandemu wiatr i morze. To właśnie dzięki niemu ser pochodzący od owiec z Pagu jest tak niepowtarzalny, że nadano mu status produktu regionalnego. Tego samego, jakim w Polsce cieszy się oscypek. Ale o tym w drugiej części. Podobnie w następnym odcinku będzie między innymi o ptasim raju, źródłach wody bijących pod wodą, a także o mieście, które się zbuntowało i dokonało przeprowadzki. Na koniec zdradzę Wam, dlaczego uważam, że Dalmacja kończy się dokładnie na parkiecie tego budynku. To do następnego, cześć!